Cześć kochani, czwartego stycznia, czwartek. Eee, tutaj kilka dni temu kolega Marcin pytał, tak się zastanawiam, czy ty cały czas tak pierdoliłeś o Biblii i Jezusie, czy dopiero teraz to zauważyłem. Wobec tego dzisiaj cytat z książki o naśladowaniu Chrystusa. Zapraszam. Więc kochani, tutaj zasięgniemy trochę mądrości takiego rozwoju osobistego sprzed kilkuset lat. I taki króciutki fragmencik mi się tutaj pojawił. Trudno jest pozbyć się złych nawyków, a jeszcze trudniej postępować wbrew własnej woli. Ale jeżeli nie zwyciężysz w rzeczach drobnych i łatwych, jakże poradzić sobie z trudniejszymi? Już na początku staraj się opanować swoje skłonności i pozbyć się złych nawyków, bo inaczej powoli zabrniesz w prawdziwe trudności. Jeżeli to zrozumiesz, o jaki, spo- o jaki spokój cię ogarnie, jaką radość sprawisz innym, ile przybędzie ci żarliwości w nieustannym duchowym doskonaleniu się. Moi drodzy, to trochę propos zaleceń dla trzeźwiejących alkoholików, ale nie tylko. Generalnie nie da się przestać pić, jeżeli twojego życia trochę do tej nowej rzeczywistości nie dostosujesz. I to są takie proste zalecenia, czyli nie trzymasz alkoholu w chałupie. Nie trzymasz żadnych rzeczy, jakichś gadżetów, pierdół, które ci się kojarzą z chlaniem. Zmieniasz trochę znajomości. Uczysz się tej asertywności, zwłaszcza w odmawianiu. Być może musisz zmienić pracę. Jeżeli wynajmujesz mieszkanie i gdzieś na jakiejś melinie mieszkasz, może warto zrobić duży krok i w ciągu tego roku gdzieś się przeprowadzić. Musisz, potrzebujesz swoje życie dostosować, umeblować w ten sposób, byś mógł komfortowo przez to trzeźwienie iść i cieszyć się tym. To jest trochę mniej więcej, kochani, tak jak wybieracie się w jakąś podróż. No to generalnie są oczywiście hardkorowcy, którzy potrafią spać pod gołym niebem, ale oni też się przygotowują do tego, też mają jakąś wiedzę. Teraz jak ty chcesz na przykład, jedziesz na biwak, zabierasz ze sobą namiot, kalimatę, śpiwór, termos, jak, termos, jakieś żarcie, przygotowujesz się, swoje otoczenie dostosowujesz do tego, żeby tobie było wygodnie żyć tam w tym lesie. Inne auto potrzebujesz, na przykład jeżeli mieszkasz gdzieś na wie-, na, w lesie właśnie, inne auto potrzebujesz, gdy mieszkasz w mieście dużym. Zawsze, bądź co bądź, zauważcie, moi drodzy, staramy się w małych tych rzeczach, w małych nawykach to swoje życie dostosować do tego, żeby było nam wygodniej. I tak samo jest z trzeźwieniem, tak samo jest z jakimikolwiek zmianami. Kochani, chcesz przestać żreć Chcę schudnąć, może tak, w ten sposób. Ja generalnie staram się nie trzymać żadnych słodyczy w domu. To, co dzieciaki lubią, jakieś żelki, ok, ale generalnie też nie za dużo. Ale nie tak, że wiesz, jakieś czekolady, takie rzeczy są, bo to ja wiem po prostu, że wiecie, ja nie wierzę w ogóle w silną wolę, nie? Ja to wierzę w coś takiego, że życie nasze możemy dostosować sobie w ten sposób, żeby pozbyć się tych różnych wyzwalaczy, nie? Wiesz, nie wiem, masz problem z tym, że za dużo uważasz tego te, telefon, wiesz, telefon, radio, internet, ten taki, wiesz, szum cały jest. Wynieś telewizor, odłącz go. Ja nie mówię, że zaraz sprzedaj, chociaż może i warto, nie? Ale jeżeli masz dwa telewizory albo trzy, zostaw sobie jeden. Ja miałem dwa, zostaw jeden, nie? Na razie jeszcze <laughs> jest ten jeden. Generalnie z telefonu też mnie to wkurzało w kółko. Ja już naprawdę mało korzystałem z telefonu, ale ciągle mnie to wkurzało. Wypieprzyłem z mojej komórki wszystkie aplikacje. Został właściwie tylko WhatsApp, bo tam czasami z żoną jeszcze tam piszemy na WhatsAppie, a to jest kwestia też jakby przesiadki, nie? No nie mam Facebooka, mimo że prowadzę grupę. Nie mam YouTube'a, mimo że mam kanał na, na internecie. W telefonie nie mam nic, on jest kompletnie ogłupiony. Jeżeli tak dalej pójdzie, to pewnie w ogóle zwykłą komórkę wezmę. Wiesz, po prostu ważne jest, moi drodzy, żeby małymi sprawami, małymi w cudzysłowiu, aczkolwiek trochę tak, dostosować nasze życie do tego, żeby było nam łatwiej duże rzeczy osiągnąć. Rozumiecie? Czyli naprawdę <clears throat> warto trzymać się zaleceń. Te zalecenia nie są po to, żeby nam uprzykrzyć życie. Nie, to są drogowskazy. Po prostu. To jest mapa, to jest jak przepis na ciasto, nie? No jeżeli robisz ciasto, nie wiem, ciasto w sensie jakiś jabłecznik przykładowo. I teraz masz przepis i widzisz, że potrzebujesz takie i takie produkty, to sobie myślisz, ja pierdzielę, kurde, wymyślają, nie? Jezu, no chcesz jabłecznik, no to produkty, przepis i jedziesz z kuchem, nie? A nie, wiesz, wymyślasz, bo no to zrób po swojemu, zobaczysz, czy ci wyjdzie. I tak samo jest z trzeźwieniem, tak samo jest z wszystkim innym. Dostajemy mapy, dostajemy drogowskazy, dostajemy przepis, trzymamy się go, jest o niebo, o niebo łatwiej. Kochani, dobrego dzionka życzę. Pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia jutro. Cześć.